W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami, błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Wtedy rzekła Maryja: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u Elżbiety około 3 miesięcy. Potem wróciła do domu. Oto słowo Pańskie.
Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Kilkunastoletnia dziewczyna, Miriam, Maria, wygłasza proroctwo, które tylko Duch Święty mógł jej podpowiedzieć, że wszystkie pokolenia będą ją czciły, ale z pełną świadomością, nie dlatego, że ona jest wielka, ale dlatego, że wielkie rzeczy uczynił jej Wszechmocny. Jeżeli patrzymy na dzisiejszą uroczystość i dzisiejsze wydarzenie, to zawsze z tą świadomością, że źródłem jest Bóg. Zawsze ze świadomością, że to wszystko, co wielkiego dokonało się w życiu Maryi, dlatego, że była w pełnej harmonii z Bogiem. Przygotowując dzisiejsze zamyślenie nad Bożym Słowem, natrafiłem na tekst francuskiego poety. Na drodze betlejemskiej osioł prowadzony przez Józefa niósł dziewicę. Ona niewiele ważyła. Była bowiem jedynie obciążona przyszłością obecną w sobie. Dziewica była lekka, bo była wychylona ku przyszłości. Naszym problemem jest często to, że za bardzo skupiamy się na przeszłości i dlatego jesteśmy nią obciążeni i przeciążeni. Być może jest trochę nas winy teologów i księży, że tak bardzo zachęcamy was do unikania grzechów, że zapominamy wam powiedzieć, że grzechy to jest sprawa Bożego Miłosierdzia i trzeba je Bożemu Miłosierdziu zostawić, a trzeba skoncentrować się na przyszłości. Maryja to wiedziała. Uczmy się od niej. Jak popatrzymy na jej życiorys, to on jest właśnie ciągle wychylony ku przyszłości. Zastanawia na przykład to, że kiedy przynosi dzieciątko Jezus, to słyszy przepowiednię dotyczącą przyszłości. Twoje serce miecz przeniknie. A więc to nie jest przyszłość z happy endem, ale to jest ciągłe patrzenie w przyszłość. Za każdym razem w tą stronę. To, co też od dłuższego czasu mnie nurtuje, to to, że Maryi nie ma po śmierci Jezusa przy jego grobie. Ale odpowiedź jest prosta. Ona już była wychylona ku przyszłości. Ona wiedziała, że on w grobie nie zostanie. Wszyscy inni się na grobie koncentrowali i byli załamani, bo on umarł. A ona już była dalej.
I myślę, że cały życiorys Maryi to jest to zmierzanie w stronę celu, do którego dotarła przynajmniej symbolicznie w dzisiejszą uroczystość. Symbolicznie, bo jak będziemy potem w modlitwie poświęcenia ziół się modlić, to dlatego wybrano tą porę roku, nie dlatego, że Maryja poszła do nieba w sierpniu, tylko dlatego, że dojrzewają owoce. I ten najbardziej dojrzały owoc łaski Bożej, no nie mógł kiedy indziej dojrzeć, jak w środku lata. Na początek trochę historii. Gdy idzie o dane historyczne, to Maryja po raz ostatni, tak się wydaje, pojawia się w Piśmie Świętym na początku dziejów apostolskich, kiedy razem z apostołami modli się w wieczerniku. Tak na dobrą sprawę patrząc, to raczej oni się kleją do niej, bo Maryja została pod krzyżem, a oni uciekli, nie? Więc źródło mieli w środku. I od tego czasu Maryja się już nie pojawia, ale to jest złudzenie. Bo najpierw coś, co jest tradycją historyczną, nie spotkacie nigdzie tekstu o tym, że Maryja umarła. Kościół unikał tego słowa. To słowo byłoby obraźliwe w stosunku do niej. Od samego początku była tylko dyskusja gdzie? Między Jerozolimą i Efezem, ale ona zasnęła. A co jest cechą tych, którzy zasypiają? Ano to, że się obudzą. Więc w przypadku Maryi to było zaśnięcie. Dlaczego ona nie mogła umrzeć? Bo gdyby umarła, to jej ciało by się rozłożyło. A Kościół mówi jak? I tu pierwsze czytanie. Ona była arką przymierza i świątynią Boga. I nie ukrywam, że w tym roku zrozumiałem, co znaczy świątynia Boga. Świątynia to jest miejsce spotkania człowieka z Bogiem. W Maryi doszło do najbardziej wymownego spotkania człowieka z Bogiem. Przed nią tego nigdy nie było. Był biedny człowiek i wielki Bóg. A teraz nagle w niej, w jej środku dochodzi do spotkania Boga i człowieka w jednej nawet osobie Jezusa Chrystusa. I w związku z tym Kościół sobie nie wyobrażał tego, żeby ona się mogła rozłożyć. Jeżeli sięgniemy do bardzo młodego dogmatu, najstarsi z was już wtedy byli na świecie, papież Pius XII napisał: musiała zostać zachowana od skażenia grobowego, bo ona nie mogła ulec rozkładowi. Czyli dokładnie tak. Świątynia Boga musi być ochroniona i świątynia Boga pójdzie do nieba.
Powiedziałem, że wydawałoby się, że na tym kończy się opowiadanie biblijne i fakty dotyczące Maryi. Nieprawda. Jest jeszcze jeden fakt, dzisiejsze pierwsze czytanie. Tylko, moi drodzy, nie wiem, czy uświadomiliście sobie, że to czytanie, tą Ewangelię, ten tekst pisał syn Matki Bożej. Od dnia śmierci Jezusa, po prezentacji, że tak powiem, Pan Jezus mówi do Maryi o Janie, oto syn twój. Do Jana mówi, oto matka twoja. I ten Jan jest autorem Apokalipsy. I co pisze o swojej matce? Bo niewątpliwie pisze o niej. Uważam, że jest to jeden z najpiękniejszych tekstów biblijnych z całą wymową. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami. To nie o to chodzi, że ładnie wygląda na obrazkach. Słońce jest zawsze znakiem Boga. Ona była obleczona w Boga. Ona była przebóstwiona. Ona była, powiedzielibyśmy to naszym językiem, święta, oświecona łaską Bożą. Wspominam przed kilkudziesięciu lat śmierć papieża Jana Pawła II. Miałem okazję spotkać się z kardynałem Dziwiszem krótko po jego śmierci. Pytaliśmy, jak umierał papież. A kardynał Dziwisz powiedział, on nie umierał. On po prostu przeszedł z pokoju do pokoju. On był tak zanurzony w Panu Bogu, że niepostrzeżenie znalazł się po drugiej stronie. I myślę, że to jest to, co próbuje pokazać ten obraz. Ona była przebóstwiona. I drugi element tego obrazu, księżyc pod jej stopami. Księżyc jest znakiem śmierci i śmiertelności. To ma już za sobą. I od tego momentu, moi drodzy, rozpocznie się coś, co ja nazywam radością Wniebowzięcia, bo dla mnie jest to jedna z najbardziej radosnych uroczystości roku. Nie wiem, czy nie większa niż zmartwychwstanie, drobne bluźnierstwo, ale przedtem jeszcze jedna dana historyczna. Historia Eutymiusza. To jest jeden z historyków V wieku. Opisuje takie wydarzenie. Jest rok 451. Patriarcha Jerozolimy przyjeżdża do Konstantynopola, spotyka się z cesarzem i taki rozgrywa się między nimi dialog. Cesarz Marcjusz mówi tak. Dowiedzieliśmy się, że w Jerozolimie znajduje się kościół Matki Bożej na terenie ogrodu Getsemani, gdzie jej ciało zostało złożone w grobie. My, jako cesarz, pragniemy, aby relikwie Matki Bożej sprowadzono tutaj do Konstantynopola dla ochrony miasta. Patriarcha odpowiada: rzeczywiście mamy grób, ale jest on pusty od czasów apostolskich.
4 wieki później opowiadanie, że ten grób jest pusty. I tu się zaczyna ta radość. Moi drodzy, dwa najważniejsze groby chrześcijaństwa są puste. Grób Matki Bożej, a przedtem grób Jezusa. Co to znaczy? Wracając do początku, naszą przyszłością jest pusty grób. Ja wiem, że kiedy opłakujemy kogoś bliskiego, to żal, cierpienie, rozstanie. Ale to nie jest koniec. Naszą przyszłością jest pusty grób. W związku z tym, niezależnie od tego, ile czasu minie, spełni się drugie czytanie. Wszyscy zmartwychwstaniemy. Wszyscy wrócimy do życia, bo jesteśmy nieśmiertelni. I to jest ta pierwsza radość pustego grobu, którą przynosi nam uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Drugi element tej radości odkryłem, czytając teksty związane z dzisiejszą uroczystością, moim zdaniem ostatniego doktora Kościoła, papieża Benedykta. Pisze on w kazaniu na Wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny: Bóg jest niebem. Moi drodzy, w takim razie co to jest wniebowzięcie? To jest zabranie Maryi do Boga. Nasz błąd w myśleniu, bo sobie nie potrafimy wyobrazić tego, czym jest niebo, polega na tym, że my chcemy widzieć to jako miejsce. Niebo nie jest miejscem. Niebo jest stanem zjednoczenia. Maryja, która była zawsze blisko Boga, została z Nim w pełni zjednoczona. Oczywiście my ludzkimi obrazami mówimy o tronach, mówimy o tym, że stoi obok Syna w koronie, natomiast jest to nasz nieudolny język. Bóg jest niebem, więc każda i każdy z nas jest zaproszony do tego, aby do nieba z czasem powędrować. I trzeci powód tej radości, radości wniebowzięcia, to jest to, że w niebie mamy Matkę. Razem z Janem Ewangelistą pod krzyżem to także my usłyszeliśmy: oto Matka Twoja. A czego chce Matka? Matka chce tego, żeby dzieci były szczęśliwe. Nie wiem, czyście się kiedyś zastanawiali, że ostatnie 2 wieki to jest taka koncentracja objawień Maryi, że to się w głowie nie mieści, w całej historii tyle nie było. Więc widocznie jest bardzo zatroskana o swój lud, że wciąż na nowo mówi, ostrzega, wyjaśnia, prowadzi, bo mamy Boga Matkę. I myślę, że od tej strony patrząc, można wytłumaczyć dzisiejszą pieśń mszalną na początku, bo ona jest herezją, tak szczerze mówiąc, patrząc werbalnie. Nie podoba się katolikom, nie podobało się, że Maryja była wzięta do nieba. Ona sama do tego nieba poszła. Takie maryjne w niebo wstąpienie.
Ale to nie o to chodziło. Pobożność ludowa próbowała pokazać, że Maryja ma w sobie coś boskiego. I dlatego Kościół mądrze, pod natchnieniem Ducha Świętego, na dzisiejszą uroczystość wybrał Ewangelię kompletnie niepasującą do tego dnia, a jednak trafioną w sedno. Maryja z pośpiechem biegnie w górę. W góry, jedno i drugie, lekka zabawa słowna. W niektórych tłumaczeniach spotkamy nawet to powiedzenie, że ona nie poszła z pośpiechem, ale że ona pobiegła w góry. I znowu komentarz papieża Benedykta. Jest jedna sprawa, w której nie może być opieszałości. Boże sprawy. Gdy idzie o Boże sprawy, ma być zawsze z pośpiechem i ma być zawsze natychmiast. I Maryja jest dobrą podpowiedzią, że gdy idzie o wielkie Boże sprawy, to wszystkie ociągania się, wszystkie zatrzymania się będą przeszkodą w dochodzeniu do tego celu. A że nam tam nie zawsze po drodze, to powiedzmy sobie to szczerze, nie? Wiecie, jak brzmi Ojcze Nasz w wydaniu przeciętnego katolika. Przyjdź królestwo Twoje, oby nie za szybko i na pewno nie dzisiaj. A powinno być niebo już. Tego chcemy. Nie wierzycie? No to jeden sprawdzian. Odkryłem to po wielu latach kapłaństwa ze wstydem. Urodziny, imieniny, Nowy Rok. Czego życzymy ludziom, których kochamy? Zdrowia, szczęścia, pomyślności, pieniędzy, dobrego męża, żony, bla, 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 nie? A ile razy życzyliśmy komuś świętości? Ilu ludziom życzyliśmy nieba? Komu życzyliśmy zbawienia? Jak to odkryłem, to zacząłem życzyć. I wiecie, co mi mówili katolicy? Nie, nie, proszę księdza, ja chcę być normalny. Aha. No, zgadzam się, że człowiek święty nie jest normalny, bo jest bardzo zahaczony o Pana Boga. Ale to o to chodzi. Ten pośpiech Maryi z pójścia w stronę Boga to jest zmiana w myśleniu, że On jest najważniejszy. A że jest różnie, to popatrzmy na nasze modlitwy. Popatrzmy na nasze zaangażowanie religijne w wielu momentach, nie? Mogłoby być inaczej. Widzieliście zakochanych, którzy są rozproszeni na spotkaniu swoim? Nie. Więc widocznie z tym pośpiechem do Pana Boga bywa bardzo różnie. W związku z tym myślę, że będzie zasadne, jeżeli zakończę tekstem z modlitwy, która będzie odmawiana już przy ołtarzu w czasie ofiarowania. Będziemy prosić Boga o serca rozpalone ogniem miłości.
Serce, które nie jest w pełni kochające, jest sercem, które się ociąga. Serce, które jest kochające, jest sercem, które tęskni. Jest sercem, które pragnie i które marzy. I myślę, że Maryja przez całe życie była tą, która marzyła o ojczyźnie. I tu właśnie prefacja pogrzebowa, nie? Którą bardzo często i najbardziej chętnie odśpiewuję. Kiedy rozpadnie się dom naszej doczesnej pielgrzymki, znajdziemy mieszkanie przygotowane w niebie ręką Ojca Niebieskiego. Czy za tym tęsknimy? Czy jest w nas takie pragnienie, żeby być w niebie, czyli w Bogu? Tego i sobie, i wam życzę. Amen.